Siemanko widzowie, z tej strony TREBAREYt, witam was bardzo serdecznie. W moim odcineczku jest odcinek z jak zainstalować, jak na przykład grać zombie, zombie mod na telefonie. Teraz akurat gramy chyba Transform. No niestety mnie zabito. Teraz gramy Transform i ogółem... Aha. I ogółem jak grać zombie, zaraz wam pokażę dokładnie. Ogółem można sobie tak stworzyć, żeby wam pokazać jeszcze, że to jest serio zombie. To patrzcie. Macie tutaj instrukcję, jak grać na serwerze i tak dalej. Na przykład bierzecie sobie modę i macie do wyboru mody, które możecie grać. Color Party, czyli w sensie chyba, no tak, masz Color Party, co ileś tam sekund zmienia ci się kolor, wszystkim się zmienia kolor. Normal to normalny, hide and seek, no to wiecie chyba wszyscy, że hide and seek, czyli to jest szukanie, czyli jedna osoba jest czerwonym, czyli osoba, która będzie szukała, i reszta jest zielona i musimy zrobić jak najwięcej tasków. I jak już zrobimy wszystkie taski, wszyscy, no to wygrywają chowający się. I tak to wygląda. Random TP, no to, że po prostu w różne miejsca ci tepa. Transform, czyli zamieniasz, to chyba było, że się zamieniasz, tam nie wiem, tam, no nie pamiętam. Zombie, no to zombie, no to chyba wiemy. I kill disguise, czy ja nie wiem, jak ja to mówię, czy dobrze, czy źle, ale wydaje mi się, że źle. No to ten tryb ostatni to jest tryb, który testowałem ostatnio i ten tryb, chciałbym wam powiedzieć, że ten tryb, czyli na przykład, nie wiem, Cytrus jest impostorem i Cytrus mnie zabija, to wtedy ja jestem jako Cytrus, który nie żyje, a Cytrus jest jako TREBAREYt. No i no fajny modek, naprawdę bardzo fajny. Z chęcią bym zagrał z wami na tym na live, więc wam wytłumaczę, jak to mieć takie mody na wersję Androida 1.14, na wersję Androida od 4.4 do 1, do 10. Więc oto wam teraz pokazuję. Pierwszą rzeczą, co trzeba zrobić, to pobrać taką aplikację Crewmate. Oczywiście nie wiem, czy na iOSie jest. Wpisujecie tutaj Crewmate Server Switcher. Już go pobieracie, no to wciskacie otwórz. I teraz co my tu mamy? Mamy coś takiego jak serwer adres i co to wpisać. Tutaj wam się w opisie macie oczywiście wpisane i w komentarzu też chyba. Musicie wpisać to.
Jak to wpiszecie, oczywiście to wam dam do komentarzy i do opisu. Jak wpiszecie już to, to wciskacie switch. Switch i pisze server change successful, że w sensie no już wam przemieniło. Oczywiście nie może być tu na przykład żadna spacja po ani przed. Jak będzie przed, to nie zadziała. Widzicie, jest unknown error. No jest error. Ale jak tak będzie, no to zadziała. I teraz co? No wchodzicie w Amonga. Tutaj macie napisane, widzicie? Tutaj, o tutaj jest, że impostor, ale nie Europę. No i żeby sobie zagrać już normalnie, to wciskacie sobie Europę i możecie normalnie sobie grać z kimś tam. Jeżeli mnie oglądacie, no to pozdrawiam wszystkich, którzy tutaj są. Napiszę pozdro z odcinka. Okej, pozdro z Odycy. No. No i co? To już właśnie jest koniec odcineczka. Aha, chłop ma tu pewnie mody, bo idzie za ścianą i tak dalej. Więc co? No ja was wszystkich pozdrawiam. Wpadajcie na live'y. I co? I widzimy się w następnym odcineczku, a następny odcineczek kiedy się pojawi, nie wiem. A i wpadajcie też na live'y, jak już nie mówiłem, ale chyba już mówiłem, więc no. Pa! Jak coś, to powiem wam teraz, widzowie, że montuję w KineMaster Pro pierwszy raz, więc jak coś tak no nie wyszło w tym odcinku, no to przepraszam was, mordeczki. Ale no co, ja się jeszcze raz z wami żegnam, pa i wpadajcie na Discorda i czytajcie opis, bo w opisie macie tam między innymi właśnie to, co trzeba tam wpisać, żeby grać na tym prywatnym serwerze i mieć te tryby zombie. I no, zostawiacie łapeczkę w górę, subiki i komentarze. Ja się z wami żegnam i nara.